Cześć! Dzisiejszy odcinek w całości poświęcimy na omówienie właściwości kamery H A C H F W tysiąc pięćset C zero dwadzieścia osiem zero B S dwa, której producentem jest Dahua Technology. Minimalistyczna poliwęglanowa obudowa skrywa w sobie nowoczesny przetwornik obrazu jeden przez dwa przecinek siedem cala Progressive Scan C M O S o wielkości matrycy pięć megapikseli. Sprawia to, że kamera generuje obraz w rozdzielczości dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt na tysiąc sześćset dwadzieścia p przy zachowaniu proporcji obrazu szesnaście na dziewięć, co jest ogromną przewagą w stosunku do kamer innych producentów, które oferują obraz w proporcjach cztery na trzy. Dahua Technology zastosowało w urządzeniu profesjonalny obiektyw dwa przecinek osiem milimetra o bardzo szerokim kącie widzenia wynoszącym sto jedenaście stopni. Dzięki temu kamera może objąć swoim zasięgiem dużo większy obszar w porównaniu do urządzeń wyposażonych w obiektywy trzy przecinek sześć milimetra, których kąt widzenia zwykle nie przekracza osiemdziesięciu pięciu stopni. Czułość matrycy na poziomie pięciu tysięcznych luksa pozwala kamerze na pracę w nawet najtrudniejszych warunkach oświetleniowych, zachowując naturalnie wyglądające barwy. Dodatkowo, w przypadku całkowitego braku oświetlenia, zintegrowany promiennik podczerwieni składający się z trzech silnych diod L E D Smart I R jest w stanie doświetlić monitorowany obszar do odległości trzydziestu metrów. Natywnym formatem wideo dla kamery jest H D C V I, jednak może również współpracować z rejestratorami obsługującymi kodowanie H D T V I, A H D oraz C V B S. Dzięki temu może stanowić zarówno uzupełnienie obecnie funkcjonujących systemów monitoringu, jak również podstawę do projektowania nowej instalacji. Przełączenie pomiędzy trybami możliwe jest przy wykorzystaniu zaimplementowanego menu O S D lub opcjonalnego pilota P F M osiemset dwadzieścia. W kamerze można ustawić do ośmiu stref prywatności, co pozwala na swobodne dostosowanie obserwowanego obszaru do indywidualnych oczekiwań oraz wymogów stawianych przez rozporządzenie RODO. H A C H F W tysiąc pięćset C zero dwadzieścia osiem zero B S dwa jest urządzeniem spełniającym rygorystyczne normy klasy szczelności I P sześćdziesiąt siedem. Sprawia to, że kamera może z powodzeniem pracować w niemal dowolnym miejscu w każdych warunkach atmosferycznych, takich jak śnieg, deszcz, silny wiatr, czy też bezpośrednie nasłonecznienie, przy zachowaniu szerokiego zakresu temperatur od minus czterdziestu do plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Kamera została wyposażona w szereg zaawansowanych funkcji poprawiających jakość obrazu, w tym między innymi szeroki zakres dynamiki oświetlenia D W D R, automatyczny balans bieli, redukcję szumów w obrazie dwa D N R, a także kompensację tylnego światła B L C gwarantującą brak prześwietleń monitorowanej sceny oraz kompensację światła reflektorów H L C usprawniającą odczyt tablic rejestracyjnych. Dostęp do kamery możliwy jest bezpośrednio z poziomu rejestratorów cyfrowych obsługujących standard transmisji H D C V I, H D T V I, A H D oraz C V B S. Należy przy tym pamiętać, że rozdzielczość pięć megapikseli dostępna jest wyłącznie dla rejestratorów obsługujących standard H D C V I. Standardy H D T V I oraz A H D obsługiwane są z rozdzielczością czterech megapikseli, natomiast standard C V B S w rozdzielczości dziewięćset sześćdziesiąt H. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, wejdź na naszą stronę internetową w w w kropka alkam myślnik security kropka p l lub przyjdź do jednego z naszych oddziałów. Zapraszamy.